Cześć, jestem Zuza i już od dłuższego czasu jestem związana z biurem Czerwiński Travel. Pamiętam jak dziś swój pierwszy wyjazd, a było to w 2017 roku. Od tamtej pory byłam na wielu wyjazdach, zarówno zimowych, w Dusznikach Zdroju, Wiśle, Nowym Smokowcu na Słowacji i Białce Tatrzańskiej, jak i wielu więcej letnich w Zakopanem, Białce Tatrzańskiej, Zawoi, Bukowcu i Rabce Zdroju. Każdy z tych wyjazdów dał mi wiele. Możliwość zwiedzenia przeróżnych miejsc, doświadczenia mnóstwa rzeczy, których nigdy sama bym nie spróbowała, bądź nie miałabym takiej możliwości. Na wyjazdach nauczyłam się też pracy w grupie, otwartości na ludzi i odkryłam swoją pasję do snowboardu. Wielu moich obecnych przyjaciół, bez których dziś nie wyobrażam sobie życia, poznałam właśnie na wyjazdach kolonijnych. Wyjazdy stały się stałą i nieodzowną częścią mojego życia i zawsze z wielką niecierpliwością czekałam na wakacje i ferie zimowe. W momencie, gdy już nie mogłam jeździć na obozy jako uczestnik, to właśnie w biurze Czerwiński Travel zrobiłam swój kurs i rozpoczęłam pracę jako wychowawca kolonijny. Uważam, że jest to bardzo fajna praca, ponieważ umożliwia mi dalsze jeżdżenie na obozy i kolonie, ale jednocześnie mogę uszczęśliwiać dzieci, pomagać im tworzyć ich własne niezapomniane wspomnienia i przeżyć wielką przygodę życia. Więc zachęcam Cię do rozpoczęcia przygody z koloniami i obozami biura Czerwiński Travel lub jeśli jesteś w miejscu, w którym ja byłam niedawno, czyli skończyłeś 18 lat, zapraszam Cię do zrobienia kursu i dołączenia do naszej ekipy wychowawców biura Czerwiński Travel.